Ostatnia sesja Rady Powiatu była dość krótka, wiele podjętych na posiedzeniu uchwał przeszło praktycznie bez żadnej dyskusji, a tak było choćby przy sprawozdaniu przewodniczącego Zarządu Powiatu z działań podejmowanych między sesjami. Z kolei wiceprzewodnicząca Rady Grażyna Ryczyńska pochwaliła realizację w powiecie powiatowego programu opieki nad zabytkami na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego ósmego.
Ucieszyła mnie bardzo informacja, że w naszym powiecie jako jedynym w Polsce została zorga-, został zorganizowany powiatowy konkurs na temat wiedzy o zabytkach ziemi wieluńskiej. I jak odbyły się już dwa takie konkursy, jak nas pan naczelnik Kołodziej Zenon poinformował, w tym roku również ma się odbyć kolejny. Bardzo się cieszę, bo dziedzictwo kulturowe naszej ziemi wieluńskiej jest bardzo bogate i godne jest to, żeby młodzież naszego powiatu mogła się zapoznać z tymi zabytkami, zwłaszcza jeżeli chodzi o kościoły ziemi wieluńskiej drewniane, ale nie tylko. I chcę właśnie w ten sposób zachęcić młodzież naszych szkół ponadpodstawowych i nauczycieli, ażeby zachęcić młodzież, żeby już zaczęła zdobywać wiedzę na ten temat, żeby zainteresowała się tym konkursem i szczególnie, żeby też skorzystała z tego opracowania, które jest tak bardzo ładnie i szeroko opracowane. Bardzo dziękuję.
Skąd pani ma informację, że w żadnym miejscu w Polsce nie było takiego konkursu?
W sprawozdaniu tak pisał.
Nie było powiatowych na taką skalę i w takiej formie. Były gminne, ale to były bardziej fotograficzne, edukacyjne.
Pierwszy konkurs odbył się to jeszcze za poprzedniej kadencji, także tutaj kolega Piotrek był wspólnie z zarządem inicjatorami tego konkursu i tutaj bardzo ładnie nam udało nam się ściągnąć tego konserwatora wojewódzkiego, który dodał jak gdyby splendoru jeszcze tego. Młodzież aktywnie uczestniczyła i oby więcej takich konkursów odbywało się na terenach, nie tylko powiat był organizatorem, ale myślę, że gminy, które wchodzą w skład administracyjny powiatu wieluńskiego, powinny takie konkursy organizować ze względu na to, żeby młodzi ludzie poznawali historię małych ojczyzn. Są, mają materiałów bardzo dużo, są monografie. Gmina, jesteśmy jedynym chyba powiatem, który w tak obszernym, że tak powiem, ujęciu, prawie że każda gmina na terenie powiatu wieluńskiego ma monog- swoją monografię. Także tutaj jest baza do zdobywania wiedzy o historii naszych małych ojczyzn. Dziękuję.
Na komisji też było mówione o tabliczkach, które są wykonane z, przez starostwo odnośnie obiektów zabytkowych, tak? O umieszczaniu tych, tych informacji. Być może tą informację tutaj też warto przekazać.
W dalszej części obrad głos zabrał także radny Ceglarski, zwrócił uwagę na tak zwaną politykę senioralną, a w tym kontekście mowa była też o domu dziecka w Komornikach. Dowiedzmy się, o co chodzi.
Wszyscy widzimy, jak zmienia się struktura naszego społeczeństwa. Seniorów jest coraz więcej, a młodzi ludzie wyjeżdżają za granicę lub też do większych miast za pracą. W efekcie rośnie liczba osób starszych, które pozostają bez codziennego wsparcia i coraz trudniej sobie radzą w życiu codziennym. To nie jest problem abstrakcyjny, to jest realna sytuacja w naszym powiecie. Zapotrzebowanie na miejscach w domach pomocy społecznej rośnie, a obecnie wszystkie dostępne placówki, zarówno prywatne w Wieluniu i Załęczu, jak i nasz D P S w Skrzydnie są w pełni obłożone. To jasno pokazuje, że mamy w powiecie oczywisty i narastający deficyt miejsc w takich domach, miejsc opieki dla seniorów. W tej sytuacji budynek po domu dziecka w Komornikach wydaje się naturalnym kandydatem do wykorzystania na cele społeczne. Obiekt posiada infrastrukturę, którą można dostosować do potrzeb domu pomocy społecznej lub filii D P S u. Modernizacja będzie konieczna, ale to wciąż znacznie bardziej racjonalne niż budowa nowego domu od podstaw. Tymczasem zarząd powiatu, z informacji jakie do nas docierają, zdecydował o sprzedaży budynku, rozwiązaniu najprostszym, ale krótkowzrocznym. Jednorazowy zastrzyk finansowy nie rozwiąże bowiem problemu, który będzie narastał przez kolejne lata. Dlatego chciałem zapytać pana starostę, czy zarząd powiatu rozważał jakiekolwiek inne opcje niż sprzedaż, czy analizowano możliwość stworzenia w tym miejscu placówki wsparcia dla seniorów całodobowej lub dziennej. Jeśli nie, panie starosto, składam wniosek o ponowne, rzetelne rozpatrzenie i przeanalizowanie tej sprawy, zanim decyzja stanie się nieodwracalna. To może być ostatnia szansa, aby wykorzystać ten obiekt w sposób, który realnie odpowiada na potrzeby mieszkańców naszego powiatu. To jest wniosek, jak już wspomniałem, który nie proponuje budowy D P S u, tylko żeby zarząd ponownie pochylił się nad tą sprawą i rozważył wszystkie za i przeciw, jeśli dotychczas tego nie zrobił.
Na dzień dzisiejszy Zarząd Powiatu Wieluńskiego nie podjął żadnej decyzji o sprzedaży budynku.
I tyle zadziało się podczas ostatniej sesji Rady Powiatu.